Nie znałem cię od tej strony.
Jakiej?
Czy ja wiem? Romantycznej. Zwykle widuję cię wśród bandaży i medykamentów, często umazaną we krwi.
Bo zwykle przychodzisz, kiedy jestem w pracy. Teraz nie jestem. Czekam na ciebie i plotę wianek na wesele.
Nie wiedziałem, że wychodzisz za mąż.
Nie jak, ptasie. Moja przyjaciółka. Ten wianek jest dla niej. A właśnie, może poszedłbyś ze mną?
Poszedłbym z chęcią, ale mam na głowie Olgierda, pana Lusterko.
Rozumiem. Nie namawiam cię.
Pamiętałaś o kadzielnicy?
Owszem, żołnierze o mało mnie nie przyłapali, jak ją wynosiłam w torbie. Nie byłam pewna, do czego jej użyjesz, więc wzięłam też mieszankę bursztynu, anyżu i jałowca. Nieźle kopcą.
Dziękuję, mogą się przydać.
Idziemy?
Chodźmy.
No, to świetnie.
To jak, słodka? Może wyjdziemy z tej ponurej krypty? Tu nieopodal jest taki zagajnik, w którym pocałunki smakują lepiej niż gdziekolwiek indziej na świecie.
Rozumiem, że teraz jesteś już Witoldem. Chyba nie będę mieć większych problemów, żeby odróżnić cię od Geralta.
Też tak sądzę. Tak między nami ten cały Wiedźmin to straszny nudziarz.
<laughs> Tylko czasami.
No, widzę, że się polubimy. To jak będzie z tym zagajnikiem?
Obawiam się, że nie spełnię twojej prośby, duchu.
Trudno. W takim razie pójdę do najbliższego burdelu.
Mam lepszy pomysł. Zanim Geralt wszedł tu, żeby cię przywołać, zaprosiłam go na wesele mojej przyjaciółki.
O niebiosa, szczęście mi dziś sprzyja.
Problem w tym, że się nie zgodził.
Nie wierzę, a to buc.
Nie mów tak o nim.
Jak mam nie mówić, kiedy to buc? Ja bym takiej piękności nigdy nie odmówił. Nie masz w Redanii lepszego tancerza nad Witolda von Everec. Ze mną, kochana, wybawisz się za wszystkie czasy.
Świetnie. Muszę jeszcze zajrzeć do domu, żeby się przebrać, więc możemy się spotkać przed świątynią.
Uuu, to gorzej.
Czemu?
Nie przepadam za świątyniami. Za życia odwiedzałem je tylko w celach rabunkowych, a teraz po śmierci jeszcze mi się ta niechęć pogłębiła. A czy nie moglibyśmy się po prostu spotkać od razu na weselu?
No, zdaje się, że nie mamy wyjścia.
Świetnie. No to widzimy się przed domem weselnym.